Dzień dobry.
Cześć.
Witam.
Dzisiaj z nami gość specjalny Radek. Radek do nas dołączył na nasze męskie spotkania na żywo, a dzisiaj też gościmy go w studio <laughs> na dzisiejszym nagraniu. Dzisiaj będziemy czytać, słuchajcie, dalej Ewangelię Jana, bo chcemy przejść z wami od samego początku do samego końca tej Ewangelii.
Czyli od wersetu 13 do końca rozdziału, 25 werset będzie tym ostatnim.
No, także otwierajcie swoje Biblię. Teraz jest czas na to, żeby samodzielnie przeczytać i jak przeczytacie cały ten fragment, czyli drugi rozdział od 13 do końca, to wtedy lecimy i omawiamy.
Do dzieła.
Do dzieła. To co?
Dobrze?
Przeczytane? To co? Zaczynamy razem, werset po wersecie.
Zbliżała się Pascha. Jezus udał się do Jerozolimy. Zastał w świątyni sprzedających bydło, owce i gołębie oraz przy swoich stanowiskach ludzi, którzy trudnili się wymianą pieniędzy. Wtedy ze sznurków ukręcił bicz i wszystkich, w tym owce i bydło, wypędził ze świątyni. Wymieniającym pieniądze rozsypał monety, powywracał stoły, a sprzedawcom gołębi powiedział: zabierzcie stąd, przestańcie robić targowisko z domu mego ojca.
Jakie wrażenia pierwsze po usłyszeniu?
No musiało się dziać.
Ostro było.
No ja właśnie takie mam pierwsze wrażenie, że kurczę, a taki no ostro, agresywnie wręcz.
Ktoś tu skrupulatnie sobie układa wszystko na stoliku, a tu nagle nie, cyk, wywrócone stoły.
Nie?
Tutaj bydło, tak, też pogonione.
Taki może nawet lekki właśnie zarzut gdzieś powstaje, że taka agresja, nie? Szczególnie ten bicz, nie?
Mhm.
Że natomiast warto zauważyć, że no po pierwsze on był ze sznurów, nie? Tam jest, że ukręcił go ze sznurków, więc to nie był jakiś taki bicz do zranienia. Bardziej myślę, że tu właśnie w kontekście wypędzania tego bydła, nie? Że to nie ma napisane, że on kogoś uderzył tym biczem, czy tam, że...
Że tam jakaś walka była, czy coś.
Dokładnie, nie? Tylko może bardziej tutaj do wyganiania tego bydła to mogło służyć. Natomiast na pewno też nie działa w afekcie, tak? Bo jest napisane, że skręcił ten bicz, więc to nie było tak, że on po prostu go wziął i poszedł, tylko musiał chwilę poświęcić na to, żeby go skonstruować, gdzieś tam stworzyć. Więc on wiedział, co robi, tak? To nie było pod wpływem nagłych takich emocji wybuchowych, bo miał chwilę, żeby ten bicz robić, gdzieś tam pomyśleć i nie?
Mhm.
To nie było takie działanie w afekcie, to nie było.
No ale przede wszystkim świątynia to nie było miejsce do takich działań. To temu się też sprzeciwiał.
Sprzeciwił się temu religijnemu systemowi, że dał znać, że to nie bał się, nie? Że tam było ciśnienie, tam byli wszyscy tacy, cała śmietanka, elita i on się nie bał, że to nie o to chodzi, nie?
No tak, no zrobił to w świątyni, przed gdzieś tam gdzieś byli kapłani, tak, w świątyni, gdzieś tam chodzili. Oni to akceptowali, tak,
Dokładnie.
Tak.
bo to był gdzieś jakaś maszynka do robienia, tak, <laughs> pewnie jakiś tam deal był, a on powiedział, nie, no nie, no tak, tak to ma nie funkcjonować.
Kasa z tego była niezła, nie? Więc
Nie róbcie z domu mego ojca targowiska.
No właśnie, nie? Czyli...
Ale warto powiedzieć jeszcze ten 17 werset i przeczytam. Jego uczniowie przypomnieli sobie wówczas słowa Pisma. Żarliwość o twój dom pochłania mnie.
Wiecie co, ja sobie tak myślę też, że to jest taki ciekawy fragment, trochę uwalniający, bo dużo ludzi w dzisiejszych czasach ma pretensje do Kościoła, nie? O te właśnie takie, o wszystko dla kasy, wszystko. No Jezus też się temu sprzeciwiał, nie? Że to nie jest tak, że jego to nie boli, nie? Bo ktoś mu patrzy na przykład na to, że o, Kościół to dla pieniędzy, nie? Ale Bóg taki nie jest, Jezus taki nie był, nie? I to jest takie oczyszczające, że nie taki był wzorzec. To, że ludzie błądzą i to, że prawda, że ludzie wierzący, no trochę jakby przez nich patrzymy, jeżeli przez nich patrzymy, przez ich pryzmat patrzymy na Boga, to się możemy zawieść na Bogu, nie? Ale tu On pokazuje, ja taki nie jestem, nie? To nie jest moja wola, żeby Kościół był maszynką do robienia pieniędzy, nie?
Dokładnie tak.
Takie trzeźwiące, nie?
Bardzo.
<laughs>
No.
Tak. Przeczytajmy dalej. Wtedy Żydzi zwrócili się do niego. Jakim znakiem uzasadnisz ten swój czyn? Jezus odpowiedział: zbóżcie tę świątynię, a ja ją wzniosę w 3 dni. Żydzi na to: 46 lat budowano tę świątynię, a ty wzniesiesz ją w 3 dni? Jednak mówiąc o świątyni, Jezus miał na myśli swoje ciało. Gdy więc został wzbudzony z martwych, jego uczniowie przypomnieli sobie, że to mówił i uwierzyli Pismu oraz słowu, które wypowiedział.
Czyli to pierwsze takie wkurzenie tych kapłanów, nie? Że kurde, no rozwala, tak, rozwala nam biznes, to zaraz kurde musimy pokazać.
Dowód ma być, nie?
No niby robi dobrze, tak, ale jednak chcieli go przyszpilić, no bo czemu to robisz?
Mhm.
No w sumie powinno być im było głupio, tak?
No tak.
A oni chcieli, no ale to pokaż znak, to udowodnij, że ty możesz tak zrobić, nie?
Tak.
Chcieli go tu jakoś tam ośmieszyć, nie?
Mhm.
Ja myślę, że ten pierwszy werset, zbliżała się Pascha, to było najważniejsze święto, które potem zamieniło się trochę w tą inną formę, bo Pan Jezus poświęcił swoje życie.
Już to teraz jak to powiedziałeś, nie, że to sobie pierwsze co to pomyślałem, no to jakieś takie odpust albo jakieś takie, wiesz, takie wydarzenie, gdzie te jarmarki wszystkie, nie?
Że to było ta...
No.
Czy ja pamiętam, jak byłem mały i chodziliśmy na groby, jak było Wszystkich Świętych, nie?
Mhm.
I zawsze, wiesz, tam te kapiszony, te petardy, jakieś tam, wiesz, obwarzanki, nie? Popcorn. I to mi się tak od razu, wiesz, przypomniało, jak te stragany, to wszystko. No, gdzieś taki obraz mi się wyświetlił właśnie tego targowiska, nie? Takiego.
Dzieci jak to widzą, to pewnie dla nich to radość.
Ciągnie.
Kolorowo, szałowo.
<laughs> Nie no, myślę, że są takie pewne rzeczy, które są dopuszczalne, no nie? Bo to też tam, żeby nie popadać w ekstrema, no,
Tak.
Że tego nie wolno, nie?
że tego nie wolno, nie?
Że to nie szkodzi, tylko my nie mamy się skupiać na tych różnych czy obrzędach religijnych, czy jakichś...
Tak. Mm.
My mamy się skupić na Jezusie, nie?
Tak.
Czyli widzimy, jak obserwujemy faryzeuszów uczonych w Piśmie, ogólnie w Piśmie Świętym, jak patrzymy, to można mieć religię, a nie znać Jezusa.
Tak.
Tak, no i właśnie chcieć kościoła dla pieniędzy, czy chcieć kościoła dla Boga, nie?
Tak.
I tutaj tak.
Czy ja chcę mieć relację z tym żywym Bogiem, czy ja chcę mieć właśnie jakieś obrzędy, czy jakieś właśnie...
Czerpać, nie wiem, korzyści finansowe na przykład, nie?
Tak.
Ale powiem wam, jak byłbym w tej sytuacji i usłyszał, zbóżcie tę świątynię, a ja ją wzniosę w 3 dni, no
No.
to taka sytuacja, no coś chce zdemolować, tak? A w 3 dni zbudować coś co 46 lat, o co tu chodzi, nie?
<laughs>
Na pewno zastanowienie, ale z drugiej strony, no ciekawe
Tak.
No.
jak patrzyli na Pana Jezusa.
No
Sami apostołowie i uczniowie.
No oni musieli być w szoku, nie? Zwłaszcza, że wiesz, widzieli cuda, więc widzieli, że to nie jest zwykły jakiś człowiek, ale mówi takie rzeczy, to o co w ogóle chodzi, nie?
Ta świątynia była ważna dla nich, pamiętamy.
Tak.
Ło. Natomiast powiem wam, że też taki przebłysk teraz miałem takiej myśli, że no on w tym momencie pokazuje już nie budynek będzie stanowił centrum życia Bożego, nie?
Mhm.
Tylko jakby moje, ja zmartwychwstanę i teraz ciało, nie? Że teraz nie, Jezus miał na myśli swoje ciało, nie?
Mhm.
Też ciekawe, bo ciało jest w Piśmie Świętym nieraz pokazywane jako wszystkich wierzących, a on jest głową.
Mhm.
Jezus jest głową, a wszyscy ludzie są ciałem.
Tak.
I to się stało Kościołem, nie? Już nie świątynia, tylko człowiek stał się świątynią Ducha Świętego, nie? Po jego zmartwychwstaniu.
Pamiętasz, jak rozmawiał z Samarytanką i on powiedział, że rozmawiali właśnie na temat oddawania czci Bogu, nie? Że wy macie świątynię, my mamy świętą górę, a Pan Jezus mówi, że nadeszła chwila, że prawdziwi czciciele będą oddawali cześć Bogu w duchu i w prawdzie, a nie, że muszą iść w jakieś konkretne miejsce, co nie?
Tak, tak. To jest no, niesamowite, bo to też tak tym faryzeuszom się nie podoba, że on chce zburzyć świątynię, nie?
Mhm.
Ja myślę, że w dzisiejszych czasach w kościołach też jest taka tendencja, że no liderzy kościoła chcą tych wierzących, no jednak musicie przychodzić do kościoła, no nie, tak do budynku stricte, czy do tego miejsca stricte, no nie, bo no też chcą czerpać z tego jakieś korzyści finansowe, nie?
Do budynku. Mhm.
To też jest taki zarzut ludzi, nie? Że też im się nie podoba to, nie? I ja myślę, że tu też jest znowu pokazane, że Bogu nie o to chodzi, nie? Bogu chodzi o to, żeby Kościół był między ludźmi, właśnie w jego ciele, a nie poprzez budynek, nie?
Mhm.
Chociaż wiadomo, no, miejsce jest potrzebne, tak? Żeby ludzie się spotykali, ale to nie musi być jakieś konkretne miejsce, czyli tutaj w tym fragmencie no, widać, że Jezus chce, żeby to oddawanie czci Bogu było w sercu, nie? Żeby ten Kościół to byli ludzie, a już nie budynek ma przyciągać ludzi, tylko Bóg ma przyciągać ludzi i miejsce wynika z tego, gdzie są ludzie, a nie ludzie mają iść do tego miejsca, tak? Tak bym to rozumiał, nie?
Dokładnie tak. Mhm.
Przeczytałem jeszcze do końca 23 werset. A gdy przebywał w Jerozolimie w czasie Paschy, wiele uwierzyło w Jego imię, widząc znaki, które czynił.
Mhm.
Jezus jednak im nie ufał, dlatego że znał wszystkich i nie potrzebował świadectwa o człowieku, sam bowiem rozpoznawał, co się w każdym kryje. Wow.
Tak.
Też jest ciekawe, nie? <laughs>
No, takie trochę dziwne, nie?
No.
Ja teraz właśnie sobie przypomniałem, bo siedziałem trochę nad tym, zapomniałem o tym fragmencie właśnie, że tutaj jest, bo też mnie zdziwiło ten werset. Jezus jednak im nie ufał, dlatego że znał wszystkich, ale wcześniej jeszcze... Jak masz w swoim przykładzie?
Że oni uwierzyli, tak?
Jak masz w swoim przykładzie, przeczytasz?
Podczas pobytu Jezusa w Jerozolimie na święcie Paschy wielu ludzi uwierzyło w imię Jego, ponieważ widzieli znaki, które czynił. Jezus jednak nie odsłaniał się przed nimi, bo znał wszystkich. Nie potrzebował także, aby ktoś dawał mu świadectwo o człowieku, ponieważ sam wiedział, co się w nim kryje.
Nie odsłaniał się, no nie?
Mhm.
I tak mówię, no to znaczy, że się nie odsłaniał. Nie? I tak to zgłębiłem, zgłębiłem i tam gdzieś tam do oryginału doszedłem, że tu jest mowa o tym, że Jezus tak jakby nie, jakby wiedział, że ich wiara jest powierzchowna.
Widzieli znaki, cuda, to uwierzyli, ale to nie była taka głęboka wiara, tylko no.
No, byli pod wrażeniem, tak? Gdzieś tam, ale niekoniecznie byli gotowi może pójść dokładnie, nie?
Mhm. Zaufać mu tak na całego.
Tylko byli pod wrażeniem tych znaków.
Mhm.
Czyli jakby w związku z tym Pan Jezus się nie otwierał przed nimi dalej, bo wiedział, że to będzie powierzchowne, tak? Że to nie
Tak.
Znał ich serca i wiedział, że
ma szans na głębokie.
Dokładnie. Tak jest napisane dalej, że on jakby znał ich serca, tak? Nie potrzebował świadectwa o człowieku, sam bowiem rozpoznawał, co się w każdym kryje.
tak.
Czyli wiedział, że to jest takie, no teraz tu przyszliście, ale tak tak.
Zachwyciliście się, ale
Więc on jakby nie chciał tracić czasu nawet na to, żeby zgłębiać z nimi gdzieś tam, poświęcać czas, bo wiedział, że to i tak się zaraz wypali, nie?
dyskusje. Tak.
Chciałbym tak czasem mieć takie <laughs> możliwość, nie? Że wiedzieć, że z kimś dana rozmowa w sumie nie ma sensu i nie warto tracić czasu, nie? <laughs>
Przydałoby się.
No.
Czasem można by sporo oszczędzić, nie? <laughs>
No to co dzisiaj? Trzeźwiąca Filiżanka.
No, trzeźwiąco, fajnie. Dzięki, Radek, że wpadłeś, także wpadaj częściej, zapraszamy.
Również dzięki.
No i zapraszamy też Państwa częściej, nie? Żeby gdzieś tam iść z nami dalej, czytać, ale też na spotkania na żywo, też na nasze spotkania w Moku. Tutaj też patrzę na Radka Bluzę The Chosen i mi się też przypomina, że właśnie mamy też taki projekt i raz w miesiącu puszczamy na tych naszych spotkaniach mokowskich właśnie odcinek The Chosen. Jest dyskusja na temat odcinka, także jak oglądacie The Chosen, to zapraszamy, fajne, fajne rozmowy.
Tak jest. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.